Na co powinniśmy zwrócić uwagę, wybierając to ubezpieczenie turystyczne na wyjazd zagraniczny według pana? Co jest priorytetowe?
Na pewno powinniśmy pomyśleć o tym ubezpieczeniu. Nie powinniśmy polegać tylko na EKUZ-ie. Nie powinniśmy tylko polegać na tym, czy będziemy mieli...
A do EKUZ-a jeszcze przejdziemy.
Przejdziemy, okay.
<laughs>
Czy będziemy mieli szczęście, czy że nic się nie stanie, bo to też są takie sytuacje, że klient mówi, a dobra, jadę na weekend. 2 dni, 3 dni, co się stanie, fajny, szybki lot znaleziony, polecę, wrócę. No ale to tak nie zmienia faktu, że w tej sytuacji może nam coś się tam stać. Musimy pamiętać, że tam właśnie NFZ nie działa. Może się zdarzyć, że w tej sytuacji nawet jeżeli byśmy mieli jakąś taką podstawową ofertę dokupioną czy przez biuro podróży, czy dokupioną przy liniach lotniczych, to są często bardzo małe kwoty. I to jest pierwsza rzecz, na jaką trzeba zwrócić uwagę, na jaką kwotę ubezpieczenia wykupujemy, jeżeli chodzi o koszty leczenia. To jest najważniejszy punkt tak naprawdę, który się tutaj pojawia. Ponieważ te koszty za granicą, które się pojawiają, no to tak można powiedzieć, że przy małym nieszczęściu to jest kilka tysięcy złotych, przy większym zdarzeniu to nawet jest kilkaset tysięcy złotych, jeżeli nawet mówimy o Europie. Takie wypłaty, jak analizowaliśmy, czy tam sobie też śledzę, żeby móc doradzić klientom, jakie sumy powinny być wybrane, no to tak 200-300 tysięcy w zdarzeniu, kiedy mamy wypadek, może się okazać, że taka kwota będzie do opłacenia.